Adrian zakochał się w koleżance z klasy Zosi. Mimo że dziewczyna odrzuciła jego zaproszenie na randkę, chłopak nie może przestać o niej rozmyślać.
Napisała, że, że lubi kiedyś jabłka.
Skąd ty to wiesz?
No, pisała o tym na fejsie.
Ty ją stalkujesz.
Przestań.
Drugie co dla was będzie?
E, proszę pani, ja bym jabłka poprosił.
Wybierz sobie, proszę bardzo.
E, z dziesięć poproszę, ile będzie?
Pięć złotych będzie.
Dobrze, proszę.
Dziękuję.
Stefan, chodź mi pomóż.
Może potrzebujesz jakąś siatkę?
Nie, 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 ja sobie poradzę, dziękuję.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I co, i te jabłka wszystkie dla niej?
Dzięki. No tak, no przecież jedno jabłko nie byłoby jakieś wyjątkowe.
Ta, od dziesięciu brzuch boli.
Bardzo śmieszne, stary. Proszę, Zosiu, to są jabłka dla ciebie.
Ej, co jest? Ale ja nie chcę jabłek.
No przecież lubisz.
No i co z tego, że je lubię? Co ci to w ogóle obchodzi?
No Zosiu, no chciałem ci tylko sprawić nimi przyjemność.
Adrian, dziwnie się zachowujesz, przestań już.
Słuchaj, chcę, żebyś zobaczyła we mnie kogoś więcej niż tylko kolegę.
Dobra, nie mogę tego słuchać, cześć.
Ale Zosiu, no poczekaj jeszcze.
Adrian, ty tak na serio się wygłupiasz?
No na serio!
Są jakieś jaja.
Stefan, chodź mi je pomóż zbierać.
Oj, dobry jesteś.
Co to jest naprawdę takie śmieszne, tak?
Tak. Ej, a gdzie ty idziesz?
Poczekaj, poczekaj.
Adrian nie przyjmuje do wiadomości, że Zosia nie jest nim zainteresowana. Nie rozumie, dlaczego dziewczyna go odrzuciła.
To o niego chodzi?
Co ty robisz?
To jest ten twój chłopak, tak?
Spokojnie, jestem tylko kolegą Zosi, Adrian, co nie?
Stary, w ogóle nie z tobą rozmawiaj, spadaj stąd.
Adrian, przestań!
Zosia, proszę cię, kim on w ogóle dla ciebie jest? To weź z nim zerwij, błagam cię.
Ale o co chodzi? Ty się w niej zakochałeś, czy co? Bo ja nie rozumiem w tym momencie.
Stary, nie interesuj się, spadaj stąd, powiedziałem ci to już. Zosia, nie spotykaj się z nim, błagam, naprawdę błagam cię.
Nie, to ty mnie zostaw w spokoju. Trzymaj się ode mnie z daleka, rozumiesz?
Zosiu, no poczekaj za mną.
Boże, człowieku, wyluzuj, to by chyba już totalnie odbiło na jej punkcie. Daj sobie spokój, co?
Słuchaj, powiem ci jedno, dobra?
No co mi powiesz?
Nie zbliżaj się do niej. Nie zbliżaj!